Szanowny Panie Marszałku, zapraszamy tutaj na scenę.
Drodzy Łodzianie, przybywam do Was w wolnej już ojczyźnie. Przybywam do polskiego Manchesteru, do Łodzi, stolicy polskiej pracy, polskiej ciężkiej pracy. Wasze miasto pojawia się często w moich wspomnieniach. I inaczej być nie może, to tutaj, przy ulicy Wschodniej, w domu pod numerem 19, przypada twórczy, ale zarazem trudny i boleśnie przerwany okres mej pracy konspiracyjnej. Aż wreszcie ponad 100 lat temu nadeszła godzina, kiedy obce miecze na naszych ziemiach miały wyrąbywać granice nowych państw. Wielka wojna, rok 1914. I oto ten nowy żołnierz polski, zrodzony przez gorący zapał, wyruszył 6 sierpnia z krakowskich oleandrów na długie boje z Moskalem. To moi strzelcy w kompaniach kadrowych, potem już jako legioniści pierwszej brygady dalszych. Życzę Łodzi, a zarazem całemu województwu pomyślnego rozwoju, z korzyścią zarówno dla jego mieszkańców, jak i dla całego kraju. Niech przeżywanie Narodowego Święta Niepodległości łączy i umacnia nasze poczucie wspólnoty. Niech żyje odrodzona Rzeczpospolita Polska!